Dzień dobry Państwu, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nietypowy jestem, jakby ktoś nie wiedział. I dlatego po prostu działalność kanału, tak chcieli niektórzy, została, znaczy chcieli niektórzy. Ja chciałem, żeby była ograniczona, a niektórzy chcieli, żeby, znaczy odwrotnie, przepraszam. Niektórzy chcieli, ja zawiesiłem, a niektórzy chcieli, żeby została, powiedzmy, wznowiona, więc wznowiona jako tako nie będzie, ale jak będą jakieś ciekawe wrzutki, to coś będę wrzucał. Tak jak między innymi dzisiaj, proszę Państwa, dworzec metropolitalny. Dworzec metropolitalny. Mamy wszystko co dobre. Można sobie pochodzić po autobusach i po trolejbusach, ale wy to wszystko znacie z prezentacji wozów. Mamy 974, mamy 4040, mamy 4023, 4039 chyba, tak? Zaraz zobaczę. I mamy 950. Także wszystko pięknie, tylko zimno. Nie, 4033, przepraszam, nie mamy 4039. Mamy pierwszego elektryka przegubowego w Lublinie. Mamy Ursusa City Smile 18 LF, przepraszam, LFT, tak, nie LFE. No Ursus to tutaj budzi refleksję pewnego rodzaju, dlatego że w innych miastach nie ma Ursusów, Solarisami już najprawdopodobniej macie podziurki w nosie, więc raz jeszcze Ursus i ta charakterystyczna, niedopasowana, piękna poręcz, Boże, jak ja to kocham. No i tak to wygląda w Ursusie 950. Także ja bardzo serdecznie zapraszam wszystkich na zwiedzanie sobie autobusów, między innymi wodorowego. Czy ja tu jeszcze będę? Nie wiem. Jak ktoś mnie spotka, to może śmiało podchodzić. Jak się nie boicie, powymieniać jakieś ciekawe uwagi na tematy komunikacyjne. Wodorowiec stoi. Zobaczymy, co z tym faktem zrobimy. Dlatego go nie pokazuję. Jak widzicie, już zdradziłem, że nie ma silników w piastach opon, przepraszam, kół, tylko ma silnik umiejscowiony centralnie, ale to już kiedy indziej. Także dziękuję bardzo za tym wszystkim, co byli na tym kanale, co sobie nie poszli. I czasami coś się będzie pojawiało, bo ja nie jestem w stanie wytrzymać bez komunikacji miejskiej. A jak będziecie chcieli i będzie bardzo duży odzew i będzie 158 łapek w górę, to nagramy odcinek o dworcu metropolitalnym. To nie jest szantaż, ale słowem wyjaśnienia, ja odszedłem nie tylko dlatego, że po prostu mi się nie chce i się wypaliłem, tylko po prostu też mam inne priorytety w życiu, ale po tych kilku dniach nieobecności, po waszych szczerych reakcjach, za które bardzo dziękuję, pomyślałem sobie, a w sumie to Całe życie żyłem autobusami, nie da się wywalić autobusów z życia, także pozdrawiam bardzo serdecznie cały Rzeszów, włącznie z panem prezydentem Konradem Fiołkiem i innymi postaciami zamieszkującymi tamto terytorium. 34 na przerwę spędza, bo tu jest ciekawostka, że 34 spalinowe tu spędza przerwę, w sensie tam spędza przerwę i wszystkie inne. Tutaj jest przystanek, gdzie niektórzy, znaczy przystanek, tu jest miejsce, gdzie niektórzy podjeżdżają, jak mają minutę do włączenia, a tam daleko, to też, <clears throat> czy to jest przemyślane, nie mogę powiedzieć. Są dwie ładowarki i trzeba jeździć nie wiadomo gdzie. Także mamy sobie sprzęty, zapraszam bardzo serdecznie, no i coś tam może będziemy działać na tym kanale, ale już nie to co kiedyś, dlatego że no każdy youtuber ma taki moment dynamizmu w swoim życiu, czy typowy, czy nietypowy. <laughs> Także no po prostu pewnego rodzaju forma się zmienia, tak? Także tak to jest.